Ej, dobra, mes, to ja się witam, okej?
Okej.
No to witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Morgen, jest ze mną Mes.
Siemano mordy.
Mordy, mordeczki, kolejny odcinek na kanale, znowu CS:GO, znowu operacja Hydra. Robimy następną misję, tym razem mapa The Mirage. I szczerze powiedziawszy, tak, znam mapę, ale nie widziałem, co należy zrobić.
Masz mapę? 20 fragów z MP7.
20 fragów z MP7, ok. Obstawiasz bombsite A czy bombsite B? Ja mówię, że A.
Ja mówię, że B. Zawsze jest B.
A, trafiliśmy A.
Nie, nie zawsze, ale okej.
A czy ja trafiłem A, okej.
To przepraszam.
No ja ci wybaczam.
Dobra, mamy rozgrzewkę jeszcze.
Jeszcze nie wiemy, ile mamy pieniędzy, ta, ale rozgrzewka z botami.
Ale będzie 0 raczej.
Trudno się broni Miraża, czy nie lubię Miraża ogólnie.
400.
400 dolarów jest.
Dobra.
Coś kupujemy czy nie?
Nie.
Ile MP7 kosztuje? 1700.
No.
No to trzeba pozabijać.
Nie, w sumie wystarczy, że dostaniemy kasę za rundę, nie?
No ale w sumie patrz, skąd przyjdą, nie? Z domku, z rampy, z łącznika, z dżungli i z respa CT.
Wiem. Tu już nie można.
Aha, no teraz... A właśnie, zobaczmy granicę jak jest. Aha, wszyscy rampa. Co się dzieje? Łatwo na razie, standardowo.
Dobrze. Dobra, ja mogę kupić.
No ja też. A MP7?
Tak, tak.
Aha!
Nie możesz.
No ja nie mogę, okej.
No.
MP9 mogę, nie? No tak.
To nie kupuj.
Nie kupować? No to ty weź wszystkich na siebie, czy nie?
Nie, lepiej nie.
Dobra?
Wezmę. No.
Chciałbyś tak?
Ej, raszują chyba? Czy nie? Jeszcze nie.
Chyba nie. No mogliby szybciej generalnie w tych misjach
No wiem, jacyś zamuleni są.
raszować.
Ale chyba respy mają.
Łącznik trzech przynajmniej, pomóż. Ja ci ich zostawiam, nie?
Zostaw, zostaw.
Żartuję. No dawaj. Dawaj, dawaj. Ja ci ubezpieczam.
Gdzie jest dwóch ostatnich?
Dwóch short, dwóch na szorcie jest.
Ej, Gala był chyba.
Nie, no dwóch na szorcie, to dawaj, wychyl.
Aha.
Już nie będę ci zabierał. Jeszcze jeden tam był. Aha, Mołotowa sobie pod nogi rzucę. A tu można do środka? A nie, tu już nie można.
A to nie można.
Jest gala, jest gala, jest gala, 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 gala.
Pewnie do konektora. Lewo, prawo? A, ja widzę.
Dawaj go. To jesteś obity mocno, okej. Słyszysz syrenę u mnie, czy nie?
Aha, słyszę. Jedzie następna ekipa.
Ej, szybko dość wyszli po tej pierwszej, nie?
Teraz tak. Oni chyba nie wychodzą z respa w sumie.
Ale... Myślisz, że nie?
Kup już, kup już, kup już.
Nie, no wychodzą, no kupiłem. Wychodzą, wychodzą.
Okej, to poczekaj.
Ciekawe, czy kiedyś podłożyli bombę komuś w misjach. Bo nam jeszcze nie.
No nie.
Jeszcze. Znaczy, bo nas zabijali...
Ej, domek są. 100%.
O kurde. Zabijali nas wcześniej.
Dobrze.
Fleszuję domek.
No, poczekaj, masz jeszcze jednego?
Nie mam. A nie mam, mam.
No to czekam.
Poczekaj, poszedł.
Ale wyszedłeś?
Nie ma tu nikogo.
Jeden był, tak?
No.
Splitem grają, sprawdzę CT w ogóle. Ale tak to chyba nie wychodziliby. Aha, 4 CT, 4 CT.
A tu nie można już, nie?
<laughs> Biegną tu. No nie, uważaj.
No to dawaj, po loko.
Patrzysz się też? Celowany jesteś? Jeszcze dwóch będzie. Chyba że poszli dżungla, nie?
Dobra. Jest jeden.
Ładuję.
Kogo?
<laughs> Broń!
Aha. Ej, zbił chyba.
Misia Gogo. No właśnie słyszałem. Kratę, nie?
Dobrze!
Dobrze, Mesialdo!
Bardzo dobrze!
Panicz. Dobra robota.
Mam granaty.
Ala Makota, dobra robota. To będzie hasło. Ala Makota to znaczy, że jest dobra robota.
Nie, nie podoba mi się.
A to wymyśli jakieś inne.
Nie. Bez hasła.
No dobra. Czyli po prostu dobra robota. A to będę ci mówił good job.
Dobra robota.
Ej, rampa, AWP, nie scout.
Ej, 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 właśnie. Ty, scout. Dostałem. To tak ostro. Ej, domek.
A spanikowałeś. Domek, czterech.
Proszę tak.
Pomóż. Żeby się nie popalili. Aj, dobra.
Palą się. Palo.
Jeszcze jeden tam jest?
Flashuję ci.
Nie było, nie widziałem. A po lewej? A to mogę dojść jeszcze do domku i to mocno, gościu.
Słucham?
Mogę dojść w domku daleko w sensie.
Aha.
Sprawdź CT.
Sprawdzam. Nie ma.
Na rampę nie możesz wejść, ale do domku głęboko tak. Bardzo głęboko.
Jak głęboko?
Bardzo. Sprawdzę jak głęboko. A nie, dobra, no kawałek, no ale zawsze. To nie tak głęboko, to bardziej jak w czternastkę.
Ojej, ojej, co za headshot!
No, mamy to. Jeszcze dwie fale. Nie, no to łatwo coś, nie? Jak znamy mapy, to jest dużo łatwiej. Na tych nowych mapach to się nie łapaliśmy w ogóle.
No w sumie to, ale jeszcze 7 fragów, więc dwie fale.
No ale i tak to patrz, masz 100 HP cały czas, nie? No nie, prawie.
No.
Raszują rampa. No i, aha, okej.
To nie wiedziałem.
A jak chwaliłem.
Czemu wychyliłeś?
<laughs> A ja chwaliłem przed chwilą.
Czemu wyszedłeś?
No nie wiedziałem, że jest pięciu, nie myślałem, że jest dwóch. No to tak łatwo właśnie było, tak?
Powiedziałeś raszują rampa?
No tak, no to myślałem, że...
Po czym wychyliłeś?
No nie wiedziałem, że jest pięciu, no. No już zginąłeś.
Nie podoba mi się to. Dobra.
No nie.
Kurde no.
Pochwaliłem dzień przed zachodem słońca.
Sorki, sorki.
Moje oczy, mam czerwoną, wypiekaną twarz, jak pierniki. No po co to robisz w pistoletówce? Marnujesz pieniądze zespołu.
Bo mam hajs.
Aha.
Ej, gale raszują, <laughs> patrz. Już tu jest bardzo.
Aha. A, z gali, tak? Wszedł.
No.
No widziałem jednego co najmniej na gali.
Nie no, to boty chyba jakieś zamulone są czasami za bardzo.
Bije mnie. Ej, plecy masz.
Gdzie?
CT.
A gdzie się bije? Co te? No słyszę już. Trzech, pomóż.
Dobrze.
Boję się. Uff.
Mordziaty!
To ja. Good job.
Brawo.
Ej, dobra, bo to pistolety, to wiesz, tych dwóch pierwszych oni łatwo, nie?
A to przepraszam.
Dają się zabijać. Ale tak good job, trzeba się motywować. Masz jakieś skiny, czy nie?
Nie, nie gram ze skinami.
Dlaczego nie?
No bo mi się to nie podoba.
No, mi też się to nie podoba. Tylko skauta mam. Ze skinami. Znaczy z jednym skinem.
Ani widu, ani słychu.
<laughs> To cichutko, cichutko. Cichosza. Cichosza, proszę. CT. Tak, dużo, dużo CT. O kurde, nic nie widzę przez ten ogień.
Ej, jest!
No wiem, wiem. To się przycięło.
Oj, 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 oj.
Bolało?
Kłopoty. Jest jeszcze jeden.
Co? A to decoy.
Aha. Łącznik leży. Gdzie?
Ile to HP zabiera, jak się wchodzi w to?
Nie wiem, ale trochę. Tak chyba ze 4 na sekundę.
A nie, po 10, stary. O kurde, to dużo.
Aha. To dużo.
W sumie bardzo dużo.
Dobra, mam 100 HP.
Dobra, już będą mieli broń teraz, nie?
O.
Bo jesteśmy w połowie dopiero.
Cicho.
Odnowili się dopiero, gościu.
Wiem, ale ja może będę w domku siedział w sumie. Pomagał.
No jak mi wejdą z trzech stron, znaczy z dwóch.
Albo mnie zraszują.
Nie no, jak ciebie, to ty się wydostaniesz, ale gorzej jak wejdą rampą w sumie.
Ej, domek, no.
Flashuję, flashuję, flashuję. Poszedł. Tylko odbity trochę był. A, wybuchną zaraz. Dobra. Uważaj tam.
Cofnęli, cofnęli.
Okej.
Ej, mądrze grają. Flashuję ci rampę blisko.
Przestraszyli się. Nie, no nie, bo nie mogę tak podejść. Biegną. Rampa biegną, uważaj. Są, są, są.
Aha.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden tam jest. Aha, dobrze!
No i pięknie.
<laughs> Haha! Flesze mistrzów. Ależ to wykończył. Dobra, bo ty jesteś obity, żebyś nie zginął w tej ostatnio, bo ja padnę i...
Już mam 66.
No, teraz tak, ale to i tak nie za dużo.
Ale chyba mają eko.
No nie, to ostatnia, to nie mają.
A, forsują?
<laughs> Tak. Ej, dobre flesze poszły, co?
No. Ale jak mądrze wycofali sobie w pałacu.
Szkoda, że mądrzy się nie odwrócili od flesza.
Sorry.
Dobra. Nasłuchujemy.
A odwracaj się, nie patrzysz.
Domek, domek, domek. Ała.
Ja leżę chyba.
Ej, to ja do nas czuję, no. <laughs> Standardowo, gościu. 6 HP ma koleś. Nie możesz zginąć. No nie!
Zginąłem.
<laughs> Ej, zauważyłem, że dużo lepiej grałem w tej fali wcześniej to samo, serio. Jest różnica. Na pewno.
Znaczy...
100%.
Że co? W ostatniej?
Tak, znaczy w ostatniej, jak już mamy jeszcze raz broń, to jest naprawdę, jakoś wchodzą stary od razu, wiesz. No nie, no trzeci raz misję powtarzamy.
Spokojnie.
Ej, bo to się wydaje, patrz, łatwo, łatwo, łatwo i znowu przychodzi ta tura i nagle, patrz, ginę i nie zabijąc nikogo. I ty też poprzedniej wtedy nie zabiłeś, teraz udało ci się, no ale wcześniej też padłeś od razu w sumie.
No, przepraszam cię.
Oni chyba w tej turze serio są coś wzmocnieni.
Konektor są.
Dobra, teraz kończymy to, nie? W tej ostatniej trzeba będzie uważać. Granatami zagramy.
Heada dostałem. Już kończyć już.
Na gali jest jeszcze jeden, a drugi nie wiem.
Masz dużo HP?
8-9. A ty ile? Aha, ty czerwony.
Ja wychylę, ja mam 17.
No dobra, to tylko patrz.
Ej, co to jest?
Dobra, no i ten z gala. Drabinkowy mógł wejść.
Tak jest.
Dobra. Słucham? Powtórz.
Brawo. Dobra robota.
I tak samo ty. Ale przecież jak będą jakieś headshoty za WP, no to nie no, w sumie z awki to dobry. Ale nie wiem, czy w heada konkretnie trafię.
Wiem, to będzie problem. Po prostu... Dobrze. No nie. Dobra.
Co?
Masz flashbangi?
Mam flashbangi. Ej, connect, do czterech connect.
Co się dzieje?
Już nie rzucaj nic, nie? Bo pobijani chyba. A i uciekli gościu, no patrz.
No co za...
No what the fuck. Nie no, uciekli. Rampa pewnie pójdzie, bo no raczej tak.
Albo CT.
Na prawo poszli, wrócili do respa, wiesz?
Aha.
Chyba że coś dziwnego zrobił pod B. Co, domek?
No.
Flesza im rzuciłem, nie? Jeszcze jeden. Jeszcze dwóch.
Dobrze.
Jeszcze dwóch. Może przez smok... A, domek, domek.
Jeden?
Dwóch.
Dwóch?
Dwóch, dwóch.
Well done, operators. Keep fighting like that and this'll be over in no time.
Dobra, bo eko grali, nie?
Wiem, ale mam już full prawie.
Idę po granaty. Co full?
HP. Bo byłem obity w pierwszej, nie?
No dobra. Czekaj, bo smoka kupiłem. Kurde, już nie mogę, no trudno.
Ojej.
No zmarnowałeś, teraz nas dojadą przez to. Domek. I to dużo. O kurde.
Tak jest, i w plecy.
No dobrze. A jeszcze jeden.
Jeszcze wychodzą.
Zobacz, zobacz, co się dzieje teraz, nie? Ej, no po co ten smoke?
To nie smoke.
Nie?
To nie jest mój smoke, nie ja rzuciłem, oni. Ja rzuciłem na rampę, co ty?
Okej. Myślałem, że tu.
Mam flesza jeszcze.
A widziałeś, jak zraszowali, od razu wyskakiwali, nie? Tak jak wtedy. A, bo jeden został.
Wiem.
Sprawdź domek po flash. O nie, nie mam flasha, to ty mi zaflashuj.
Ja mam flesza.
Poczekaj. No dawaj.
Tylko ja takiego magika rzucam.
Czysto.
Dobra.
Kogo nie będzie raczej już w domku.
Co się dzieje? Aha.
Nie bój się, to ja.
Okej.
Sprawdź środek.
Nie. Nie możemy się teraz rozdzielać.
Serio?
Jeszcze nie teraz.
Okej. No gdzie jest koleś, no? Jest. Jungle albo CT? CT.
Ej.
Aha. No ale wstajesz, musisz... Ej, z czego go zabijesz, że mamy 14 na 20? Jakimś palakiem?
Tak.
To niedobrze, co?
Nie, teraz go źle zabiłeś raczej.
Jak źle, z MP7.
Tak, raz się spalił, to fakt.
No właśnie.
Ale to nie moja wina w sumie, no spalił się po prostu.
Mhm, to po cholerę to rzucasz.
Cholerę.
Ej, weź, bo dojadą teraz, serio, nie tuptaj, nie tuptaj.
Ej, konektor.
Flashuję. Schody, aha.
Ej. Źle jest. Blisko masz, blisko masz, lewo.
Co? <laughs>
Ej,
O nie!
ale patologia.
No gościu, no bo ty skaczesz. I cię dorwał, czy
Przepraszam
Get lost in the
nie?
cię.
architecture.
Zaskoczył cię?
Your enemy is playing for
No
Zaskoczył, no.
keeps.
właśnie. Powiedziałeś konektor i sekundę później leżałeś, nie?
No.
Ej, no stary, ile te misje powtarzamy, no.
<laughs>
Czwarty raz będzie teraz.
Przepraszam, okej?
To zaraz monotonne stanie.
Dobra, dawaj. Musimy myśleć lepiej nad ustawieniem, wiesz?
Domek.
Domek.
Ojejku, za późno, sorry. Dobra.
Dobrze.
Nad ustawieniem lepiej? To tu ustawisz się na kanapce następnym razem.
Tak.
W sumie tam, gdzie stoisz. Może i będzie lepiej. Chociaż cię mogą dojechać.
Nie właśnie, bo wtedy ty bierzesz na siebie ich.
No nie, no w sumie nie. No, ja wezmę ty.
Jeden musi kampić, a drugi ich zabija.
No pod drewnem na... CT2.
Ej, CT, no.
3, C, CT.
Tak jest!
Ale końcówka.
Jeszcze czterech.
Kupuj sobie, nie?
Nie, jeszcze cztery. Właściwie.
No. Ale bo na tym mirażu to pół życia spędzimy zaraz.
No, ja już spędziłem.
Aha, no wiem.
Dobra. Ej, rampa. Flashuję.
Ja też zaflaszowałem.
Dobrze?
No.
Łącznik jeden. Dwóch. Jeszcze jeden. Nie widzę go jeszcze. Dobij, dobij go! Morales, dobij go!
Nie mogę!
Schody, schody wszedł.
Kłopoty.
Doing us all proud.
Dobrze.
Dobra, ej, bo teraz karabiny będą wjadą na szybko, nie? Domki będą atakować.
Dobra, idę na kanapkę. Idę na kanapkę.
Serio? To będzie dobra pozycja, myślisz?
Że nie.
Ej, w sumie to w domku będzie lepsze, tak szczerze. Pójdę na bombce, ci nie dojadą. Ja wejdę do domku. Bo tu możesz zwiać jak coś.
Cicho.
No, cicho, cicho. Rampa. Dużo. Fleszuję, rampa wchodzą, uważaj tam.
No nie mów, że już uciekli.
No, przestraszyli się granatów. Coś. Idę domek, to spokojnie tam.
Ale bomba jest. Haha.
Aha. Domek coś. Kurde, jakiego nejta mi Stary, ginę!
Nie rób tak.
Ej, mało mam, 14.
Nie można.
Jeszcze jeden tam jest. Pomóż, pomóż, pomóż.
Ej, ginę! Nad tobą jest.
Kill the remaining Phoenix and wait for backup.
Cicho, cicho.
Musisz! Rampa chyba.
<laughs>
Uciekaj stąd.
Tu tam gdzieś, cicho. Nie, pode mną zostanę, gościu, no. Najbezpieczniej tu jest, nie?
A jak mu dał info?
Nie dał infa. Tupnął chyba mi słyszałem, nie wiem.
Skąd wiesz? Jest!
O nie! <laughs>
Nie!
This.
No weź.
No na reloadzie mnie złapał, no.
Beautiful city.
Czemu
Ja...
Don't let it get destroyed.
reloadowałeś po 40 sekundach od zabójstwa?
No bo się bałem, że będzie, no, o gościu, no. Ale patrz, dwie pierwsze mega łatwo, potem się rzucają na nas, co? Coś jest nie tak. Ja pierniczę, no za trudna misja, gościu.
No. Idź do domku, co ty robisz, człowieku?
No na pistolach to wiesz.
Żarty sobie stroisz, chłopaku?
Dobra, przepraszam. A, trenujemy ustawienie już, tak?
Tak.
Domek.
Ej, domek! Zabiłem kogoś?
Tak.
I rampa. Znaczy, sorry, konektor. Konektor, konektor, konektor.
Jeszcze domek chyba jeden, okej, patrzę. A domek nie ma?
Nie wiem.
Nikogo nie mogę zabić, a nieważne.
Ejsa daj.
<laughs>
CT będzie, zawsze po czasie wychodzą CT.
Serio?
Czar. C, Ejsa po prostu.
Poprzedni chyba nie razu.
Nie ma go, nie widzę, nie widzę.
Łącznik.
Nie widzę, nie widzę.
Łącznik.
Nie!
Jest! Zwycięstwo! Ej, dobra, no dawaj, bo już chcę następną misję, no.
Okej, to przepraszam.
No to ustaw się. Idę do domku. I cichosza, cichosza. Albo nie, jednak możesz gadać, możesz.
Dobra. Ale ty nie.
Domek. Zatrzymali się, bo molo. Za trzech było.
Holo. Ej, ja wiem.
Pomóż!
Pomóż?
<laughs> Pomóż, Janusz! Janusz!
Musisz! Co się stało?
Stara...
On spadł i się zabił.
Aha. <laughs> Ale tragedia, stary, ja się z pistola, nie, bo panika gaming była.
Nie. I tylko fraga zdobyliśmy z tego, nie?
Jednego tylko?
No, jakaś masakra się stała.
A, bo 5 było w poprzednim.
No.
Jak jednego na tyle?
No.
Co oni zrobili? To czego ty strzelałeś?
No jeden się zabił, jeden się spalił, drugi wysadzony i jeden z pistola, no.
<laughs> O nie. Najgorzej.
Ajajaj.
Ej, no nie mogę kupić.
Ej, rampa, domek, dawaj. To się chowaj do przeszkody.
Die, motherfuckers!
Don't get cocky. Battle isn't over yet.
Dobra, to rewanż za poprzednią było, nie?
Tam jest.
A czy był? Dobra, bo teraz się rzucą na nas, człowieku. A przyspieszyli, bo bardzo szybko, nie?
No, teraz przeraszowali.
No bo poszli po prostu domek czy coś, dobra. Cicho, cicho, nie tupaj!
Fleszuję ci. Flash.
Jeszcze nie, jak będę słyszał. No jest, ale za wcześnie rzuciłeś. Biegną, biegną. Wyszedł już.
Fleszuję ci. Poczekaj, schowaj się.
5, aha, ja znaczy...
Remaining enemies.
Jesteś takim debilem, że aż mi cię żal.
No nie wiedziałem, że jeszcze swojego palę, nie? 5 w domku było, 4 na pewno. No musisz to ugrać, nie?
Okej.
Nie no, w tym miejscu nie dasz rady, tak szczerze, bo ci nagle 5 wyskoczy raczej. Idź na schody bardziej. No tutaj, tutaj walcz. No i po tobie, to już misja nowa.
Ej, to po mnie patrz.
<laughs> Dawaj to! Dawaj!
What is your status?
<laughs> Jeszcze go nie trafiłeś.
What is your status?
Ej stary, gdzie ty się obniża poziom?
We clear the city. Get to work.
O co chodzi?
No bo MP7 to jest gówniane, no widzisz.
O.
Na pewno każdy z oglądających robił tę misję przynajmniej 2 razy.
No ale nie 20 jak my.
Nie no, my 5 albo 6, nie pamiętam.
Nie, to chyba będzie piąta dopiero. Znaczy, dopiero w sumie.
Nie, szósta raczej, nie, raczej szósta.
Okej, sorry, przepraszam.
No. Ej, dobra, jak to wygrać, no gościu?
I have no idea.
No bo to Miraż, mówię, że nie lubię Miraża.
Ej, gala są. No co on robi? Pany, to nie tu.
Na jeden bombsite gramy, aha, no serio?
Leżę, leżę, leżę.
Pistoletów to cię zabił?
<laughs> Tak. Na jak to padłem.
No w sumie tak.
Ale nie ma znaczenia to.
Patrz, niebieska granica już jest, widzisz?
Ty nie widzisz?
No widzę, jak strzela. Dobra, budź się. No ma znaczenie, bo nie będziesz miał full HP zaraz. Nie?
Okej, sorry, przepraszam, okej?
A w następnym, jak masz teraz tyle, to się do 100 odnowi, nie wiesz.
Tak.
To nie obrywaj, bo w następnym będzie ciężej. Dobra.
Nie rzucaj palących, lepiej rzucać H chyba.
Jeszcze ja nie raz ich nie spaliłem, chyba tylko ten raz w domku tam.
Łącznik jeden, a jeden, dobra, spokojnie. Dwóch. Pomóż, pomóż.
Janusz.
Dobra.
Dobrze.
Powrót. Bezpieczni. Ja mam 55.
O nie, sorry.
Co kryjesz?
Smoke rampę rzuciłem.
No po co będziesz ich zwalniał?
Gala jest chyba. Nie.
Dobra, się zabiję.
Co się dzieje?
Nic.
Słyszałem, jak dostajesz.
To nie od bota. Cicho, cicho, bo chyba biegną CT. Czemu tam CT? Na shifcie chodź, nic nie słyszę potem.
Yes, that's how it's done.
Proszę.
Okej.
No i teraz na shifcie, bo teraz nas zjadą.
Nie.
Teraz idę na domek, a ty co, kanapkę? Czy w ogóle po drewno? Nie no, po drewno to żal.
W sumie na ninja stanę, na ninja.
Musisz mnie ubezpieczać. O, no dobra, no ale okej.
Ale nie skracaj domku.
No nie, tylko na słuch. Nie raszują, żeby szli. Łącznik teraz bardziej uważaj, myślę.
Ja patrzę wszystko, rampę, konektor i dżunglę, a ty patrz CT i ten, no.
Ale stąd... Tak mam stanąć? Patrz, o.
No.
Fajnie?
Tak. Uważaj na CT.
To rzucę po prostu sobie, zabezpieczę się, dobra?
<laughs>
Ale nie lubię rzucać. Palenia. <laughs> Rzuć palenie, rozumiesz?
Wiem, że nie.
Rzuć palenie.
Aha, wiem.
Dobre, nie? <laughs> Rzuciłem palenie, wiesz?
Nie.
A oni skąd rzucili?
Aha, fajnie. Ty, rzucam palenie.
Serio? Pokaż. Aha.
Plantuję właśnie.
<laughs> Co jest, gościu? Kładzie bombę. Musisz, musisz, musisz.
Ginąłeś? Mam 5 HP. Musisz.
To nie wychylaj, nie wychylaj. Ostatni jest, nie wychylaj.
Nie, dostałem heada.
Mówiłem, serio, 18 mi zostało, nie?
Dobrze. Tak jest.
Po co wychyliłeś? Ej, no jednego, dwie fale i tak jeszcze.
Dobra, robimy to. Aha.
Dobra, to samo, to samo.
Czego go zabiłeś?
Ej, bombę chciał położyć, czy byśmy przegrali już wtedy? Chyba nie mogą podłożyć nawet.
Nie no, musisz rozbroić, nie? Przecież masz chyba defy.
Tak?
Możesz kupić, a nie, nie możesz, nie możesz, nie możesz.
Aha, no w sumie. No to chyba nie może podłożyć nawet.
Nie wiem.
Ej, raszują.
Gdzie?
Domek albo rampa? Domek.
Dwa, nice, super.
Pomóż, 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 pomóż!
Flashuję.
<laughs> Pomóż! Yeah! Przepraszam, bo się podnieciłem tak seryjnie.
A jeszcze jeden tam.
Seryjnie się podjarałem, nie? Dobra, Meszak, ostatni.
Dobrze.
Nie możemy się wysypać teraz.
Ostatni.
I po misji będzie. Woohoo! Cichutko.
Gotowy?
To trzeba za wszelką cenę zabić jednego.
Aha, trzech domek, to uciekam. A za wszelką cenę, tak? Wchodzę i kończę misję, albo ty kończ, albo nawet ty.
Nie. Dobrze.
GG!
Mamy to.
Ale problemy. Ej, 9019, nie wiem jak za pierwszym czy drugim razem przechodziliśmy misję.
O.
No dobra, myślę, że na dzisiaj to już wystarczy, moi drodzy, także mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, bo my z Mesem chyba troszkę mniej,
No było trochę problemów, ale daliśmy radę jak zwykle.
gdy nam tak niewiele brakowało, ale udało się oczywiście. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, kliknąć dzwoneczka i jeśli film wam się podobał, to łapka w górę, ale tylko wtedy, bo jeśli uważacie, że to była chała, to zostawcie zamkniętą przeglądarkę albo zostawcie nas w spokoju.
Zostawcie nas w spokoju.
Dokładnie, także do zobaczenia i do następnego.